Zadanie szesnaste. W trójkącie o kątach wewnętrznych alfa, beta i gamma miara kąta alfa jest równa różnicy miar dwóch pozostałych kątów. Uzasadnij, że ten trójkąt jest prostokątny. Pierwszą rzeczą, jaką sobie zapiszemy, to suma miar kątów w trójkącie, czyli nasze, dodając nasze kąty, czyli alfa, beta plus gamma, musi nam wyjść sto osiemdziesiąt stopni. No i mamy drugą informację, że miara kąta alfa, czyli alfa, jest równa różnicy miar dwóch pozostałych kątów, czyli na przykład beta minus gamma. Dobrze, teraz z pierwszego równania wystarczy wyznaczyć alfę. Zaraz powiemy sobie dlaczego. Alfa to będzie równe sto osiemdziesiąt stopni. No i przerzucamy sobie ze znakiem minus, minus beta i minus gamma. No i mamy tutaj, wyszło nam w dwóch przypadkach, czemu jest równe alfa. Alfa jest równe temu i alfa jest równe temu. Jeśli to jest równe, wystarczy te wartości porównać. Czyli piszemy sobie pierwsze, czyli sto osiemdziesiąt stopni minus beta i minus gamma, to ma się równać beta minus gamma. Bo i to jest równe alfa, i to jest równe alfa, czyli to jest równe temu. Teraz wystarczy sobie poprzerzucać. No te minus alfy się skracają. Po prostu jakbyśmy przerzucili tą alfę tu, to by było minus alfa plus alfa, czyli zero. Teraz przerzucamy sobie minus betę na tą stronę, czyli ze znakiem plus, czyli będzie po prostu sto osiemdziesiąt stopni, to się równa dwa beta. Dzielimy obustronnie przez dwa i wychodzi, że beta to się równa dziewięćdziesiąt stopni. I w ten sposób udowodniliśmy, że ten trójkąt jest prostokątny.